Witam wszystkich. Dziś mamy połowę listopada. Mamy godzinę 7:30, jest jeszcze tak szarawo dosyć. Wyruszyłem właśnie z psem na obóz i planuję dzisiaj sobie na obozie zrobić małe przemeblowanie, może coś dobuduję. Może zrobię jakąś ławę lub jakieś łóżko na awaryjne nocki. Także zobaczymy. Oczywiście też chcę wypić sobie kawę. No i będę sobie tam działał. Także idę sobie pomału i widzimy się na obozie. Do zobaczenia. Trochę pada. Jeszcze i ma padać do 12 w południe. Także dotarłem na mój obóz. Jakoś łyso tu się zrobiło. No nic. Pomalutku się rozstawiam i będę działał. Kala już się rozgościła. Pod dupą ma ciepło. O, już jej się nie chce siedzieć. A ja się zastanawiam, co by tu wymyślać. Bo planowałem to usunąć, bo na tym ja nie siedzę. To planuję usunąć. Na tym często siedzę. Ale nie wiem, czy ja sobie z tego nie zrobię jakiejś szerszej ławy. Tu w tym miejscu gdzieś. Bliżej. I te stoliki przesunę, chyba że tutaj pod tą ścianą sobie zrobię jakąś taką tą ławę, to łóżko takie ala. No zobaczę, muszę pomyśleć, bo awaryjnie jeszcze bym tarpa musiał podczepiać, a z tego miejsca będzie ciężko mi tu podczepiać. I ognisko może. No zobaczymy. Idę poszukać jakiegoś martwego drzewa. Tutaj kiedyś widziałem coś takiego przechylone jakby, a tutaj to jest martwe. Nie wiem, czy tego sobie nie obetnę. To jest takie wysuszone, bo tam dalej leży. Pełno jakichś krzaków, ale to jest bubel. Także udało mi się ściąć <clears throat> tego suchara taką piłą z Bricomarché chyba za 18 zł. Używam już półtora roku i ono dosyć spoko. Tnie za tą cenę, mała, składana. Także na takie jakieś drzewka do wycinki spoko. Oczywiście suche drzewa. Także dalej myślę, co by tu wymyśleć. Myślę, myślę i nie mogę nic wymyśleć.
Bo jeżeli dam to miejsce pod tą ściankę, tą ławę, to będzie ciężko mi zamontować jakieś zadaszenie z tarpa, ale jakoś tam bym mógł wycudować coś o te drzewa. Nie wiem, zastanawiam się. Póki co na razie chyba sobie liści poodgarniam i pouzupełniam tą ścianę. I chyba pozbędę się tej belki. I tutaj sobie jakieś zakole zrobię. Może jakąś ścianę sobie tutaj dorobię. Coraz bardziej pada. I tylko trochę tych liści upchałem na ścianę. Jeszcze dosyć sporo tych liści jest. To za jakiś czas, jak przestanie padać, to postaram się poupychać to, ale myślę nad tym siedziskiem cały czas. Tutaj kawałek takiej małej ścianki dobudowałem. Liści tam nawrzucam. Ono się tak zakręca trochę. I teraz będę się brał za to drzewko, żeby te gałązki małe siekierą oskubać. Z grubsza gałązki mam obcięte siekierą i chyba to przepiłuję sobie na pół, żeby dorównać do tego. Tą ławeczkę będę musiał trochę skrócić na moją mniej więcej długość i dopasuję sobie jeszcze dwie części z tego, także zaraz zabieram się za piłowanie. Także tu mam przycięte i nie wiem, czy to będę przycinał i przykracał to, czy to zostawię. Zobaczę, będę musiał tutaj pod tą ścianą puścić tą ławkę, a stoliczki będą z tej strony gdzieś umieszczone, także działam.
Pomału słońce wychodzi. I tu mamy taką jedną stronę sobie podniesioną. Zaraz drugą stronę robię, żeby te cztery belki wstawić. Żeby była taka ala ława. Ja później będę, wiadomo, to wszystko poprawiał, bardziej wzmacniał, może tam powbijam te kołki w ziemię głębiej. Najpierw to tak sobie poustawiam jako tako. No i wstępnie to będzie tutaj na takiej wysokości, później to będzie lepiej wyglądało. I tutaj buduję drugą stronę i podwyższę sobie to. No i wiadomo, później to popoprawiam, powzmacniam to bardziej, bo teraz taką prowizorkę robię w sumie. Także tak to będzie wyglądało. Taka prowizorka na razie jest zrobiona. Później to powzmacniam i wyrównam, żeby to było bardziej stabilne. I taka ławeczka sobie powstała. Za wysoko ona nie jest. Może tą stronę obniżę później sobie. Także będę się zabierał zaraz za stoliki, gdzie by tu stoliki rozmieścić. Także mówię, taka prowizorka, muszę to wszystko powzmacniać. Teraz przestało na szczęście padać, to może uda mi się kawę jeszcze zrobić. I z tymi stolikami coś wykombinuję. Nie wiem, może jeden dam tutaj, drugi tam, no zobaczymy. Nie mam żadnej łopaty ani nic, a chcę sobie wkopać te ala stoliczki. Nie wiem, jeden dam tutaj z tej strony z prawej i może drugi też obok. Także będę musiał kopać to siekierą. Także zabieram się do dzieła. Pokażę wam z bliska. I chcę właśnie ten stolik sobie trochę wkopać, żeby on był stabilny. Ten drugi też wkopię, ale nie wiem, czy tu obok, czy z tej strony go dam. Zobaczymy. Działam dalej. Muszę go ustawić w miarę prosto. Będzie spoko.
Także zasypuję. Zasypuję w koło stolik. Także tak to wygląda. Jest wkopany, nie wiem, jakieś 20 cm. I to jest w miarę już stabilne. Trochę to ubiłem nogą i przesypię to liściami. Zakamufluję to kopane i tyle. A drugi będę myślał, co z drugim stolikiem. Także tak to mniej więcej wygląda. I chyba dzisiaj sobie kawę na tym nowym przemeblowaniu zaparzę i wypiję. Zobaczymy. Zastanawiam się, co z drugim stolikiem, gdzie go dać. Czy zaraz obok, żeby był jeden przy drugim, czy tutaj z tej strony go puścić. Ale z tej strony mi tu będzie przeszkadzał. Pomyślę, zaraz zobaczę. Wkopałem ten drugi stoliczek, także będę miał tutaj dwa blisko stoliki. Jeden na kuchenkę, drugi na kubek z kawą, butelkę, no nie wiem, na cokolwiek. Także dwa koło siebie będę miał. No nic. Chwilę odsapnę i robię kawę. No i tak się to prezentuje. Te stoliki, one są, no mówię, trochę wkopane je mam. I od razu tutaj siedzisko. Na moją długość mogę się nawet położyć tutaj elegancko, ale to ja będę musiał powzmacniać bardziej. Także nie ma lipy. Fajnie to wygląda. Później liści sobie dosztukuję i nazbieram po prostu i powypełniam tą ścianę. Także mam to wszystko pod jedną ścianą. Czekam na wodę, jak się zagotuję i będę pił kawę.
Dobrze, trzeba wypić sobie ciepłą kawę. Mam nadzieję, że to padać już nie będzie. Taką słabszą kawę sobie zrobiłem. Kali trochę kijów pożyczałem, bo ona trochę zmarznięta była. No i elegancko. Także będę miał widoki teraz tutaj od strony ściany na las. Wypiję do końca kawę i zastanawiam się, co zrobić z tym. Nie wiem, do czego to mi posłuży. No teraz tutaj to mniej więcej tak wygląda. Jakoś więcej przestrzeni. Nie jest tutaj jakoś zamknięte to tak jak było. Będę musiał tą ścianę jeszcze zrobić. Liściami ją obłożę. I tyle. Wypiłem tą kawę, ale jeszcze sobie wstawiłem wodę na jeszcze jedną kawę. Nie wiem, czy wysokością to będzie dobre, ale najwyżej sobie poodkładam te po boku różne drewienka i obniżę to. Zobaczę. Tutaj na dole mogę sobie liściami wyścielić, żeby Kala sobie leżała ładnie. <laughs> Ale tam też nie za bardzo będzie jej ciepło, przynajmniej zimą. Także dlatego kupiłem ten koc piknikowy. <clears throat> On ma 1,50 m na 2 metry. Także spoko. Trochę się rozpogodziło na szczęście. To wykorzystam to i wypiję tą drugą kawę.
Także druga kawa wypita i będę powoli się zwijał. Na razie na dzień dzisiejszy zrobiłem sobie tylko tą ławę, taką w sumie troszeczkę prowizoryczna, bo będę musiał ją pozmacniać trochę, ale co jakiś czas będę przychodził i będę sobie coś tam dobudowywał. Zastanawiam się, co z tym zrobić, że będzie co robić. Pakuję mandziur i będę zawijał. Kala też pewnie chce już iść do domu. <laughs> Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Albo z nadwody, albo z lasu. Trzymajcie się.